Witam Was. Przypięłam właśnie Da Vinciego, tutaj osobę. Przyniosłam szczotki. Muszę go wyczyścić i go będziemy lonżować. Bo nie mogę wsiąść, bo jestem trochę chora. A muszę wyzdrowieć do zawodów przynajmniej. Słyszycie przynajmniej, jak gadam, że katar mam. Ojej. On jest w ogóle bardzo wrażliwy na szczotki. O. Ale to tylko jest tak bardzo brudny, muszę zeszyć i potem go miękką szczotką. O, tam taki aparat. Przypijam go tak, żeby mógł sobie jeść trawę. Co nie? O, już się odpiął, dobra. Dobra, przypiąłem go tak, już nie może jeść trawy, chociaż jak się schyli, da radę. Nie, nie rób tak. Już. Już, misiu. W ogóle patrzcie, co hero go chyba ugryzł czy coś. Że ma takiego strupa. Smarowałam mu to sudokremem. Trochę mu to zasło. Znaczy zasło. Wiecie, zmniejszyło się. No i tak jakoś nie chcę mu to zejść. O, pokaż swoje kopytka. Ojej, co ty zrobiłeś? Co zrobiłeś? He? Weźmiemy... O, to sobie. O, w ogóle patrzcie, on jest tutaj taki rudy, taki jakby zardzewiały. Nie wiem czemu. Nigdy tak nie miał. Wiecie, to nie jest obtarcie ani nic, tylko taki rudy się tam zrobił. O. Trawy nie możesz? No dobra. Trochę ci dam luzu. O. No ja go tak zawiązuję, tak o, mówię, że on jest grzeczny, nie ucieknie mi ani nic. Więc może sobie jeść, skubać. Nawet bez bym mogła go czyścić, bez przypięcia w sensie. I by sobie jadł spokojnie. O. Biorę spray na ogon i grzywę. Trochę popsikamy mu. Nie za dużo, bo się bardzo fajnie rozczesuje po tym. Więc nie ma sensu. Co, misiu? Co? O. No tak wezmę. Zrobię, żeby trochę bardziej to weszło tam w ogon. I już mogę rozczesywać. O, i tak nie ma jakiegoś tak bardzo Wiecie, ogona splątanego. Tak mogę go nazwać. Dobra, zobaczcie. Ogon rozczesany i patrzcie. Normalnie mogę ręką przejechać, nawet się nie zatrzyma. Taki ma rozczesany ogon po tym sprayu. O. Pokaż się. Pokaż się, davinci. Ojeju, zły jesteś? Zły? No, pokaż, jak nogą robisz, jak jesteś zły. Tak. Tak. Oto. O torbę. Pokaż, jaki jesteś zły. Pokaż, jaki jesteś zły. davinci. No. <laughs> Nie? Dobra. Rozczeszemy ci grzywę. W ogóle mu przycięłam. Oj. I mu ta grzywa i tak tam spada. Jest tak źle. On ma w ogóle taką se grzywę. Nie lubię jego grzywy.
Dobra. Oj, no przestań teraz. Wyczyszczony. To teraz bierzemy na lonżę. Tylko muszę sobie zwinąć. Wchodzimy. Chodź, chodź stary. Chodź. Patrzcie, tutaj mam przeszkody rozłożone. Ale idź. No idź teraz stępem, idź. Idź. O. 5 minut stępa i zaczniemy kłusik. Patrzcie, jak on się lśni. Oj, piesek, piesek, idź. Co, tarzać się chcesz? Oj Boże, chyba tak. O, patrzcie, po co ja go czyściłam? Jak on się teraz tarza i... Oj, davinci. Idź. <laughs> Dziadu. Patrzcie, jak się ubrudził. O, kłusujemy. Drepta sobie. Jeszcze się rozgląda, zaraz się ogarnie. Już się powoli ogarnia. No, wejdź na drąga. No. Dawaj, dawaj, hop. <laughs> Dawaj, tu. Dawaj, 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 nie zatrzymuj się. Nie mam bata, muszę go lonżą poganiać. A jedną ręką to mi trudno. <laughs> Drepta sobie jak jakiś rekreant. O, teraz ta strona. Co się boisz pieska? Boisz się pieska czy nie? Nie idź na drąga. Tu. No, dobry. Tu na drąga wejdź. O, tup, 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 tup. No i coś dzisiaj rozkojarzony jest bardzo. Się rozgląda. O, zobaczcie. Spłoszył się pieska. Prrrt. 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 Nie bój się. Dawaj, hop, hop. No dobry. Nie spłoszyłeś się.
No. Dawaj, galop. Galop, hop. Oj. Dawaj, galop, hop. O, dobry. Oj, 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 nie musisz tam przez drąga. Jedną ręką mi ciężko kierować jest nim. O. Teraz jest git. Prrrt, nie płosz się. Dobry koń. <laughs> Dawaj, na drąga teraz. Hop. O, dobry. Dobry murda. Dobra. Galopuj se. I na drąga. Hop. <laughs> Dobry. Jak mu mówię hop, to skacze. Hop. Oj, to było hop do galopu. Bo widziałam, że się zatrzyma, ale nie pykło mi. Co? Arab jesteś? Arab? Ojej, patrzcie jaki Arab. Jaki Arab. Dobra, Da Vinci, stój. Prrt. Zmieniamy stronę teraz. W gnojku. Zmieniamy stronę. No. Idź. Idź. Dawaj. No, odpocznij sobie chwilę stary i znowu. Teraz na tą stronę musimy pogalopować. Idź, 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 mordo. <laughs> Już trochę się ogarnął, tupta sobie. Spokojnie. Tam jeszcze trochę się rozgląda, ale przed chwilą już się rozluźniał fajnie. Dawał nosek w dół. Co ty? O, galop. Hop, dawaj, dawaj. Sorry, nie zatrzymuj się. Dawaj, hop. Super. Dobra, skończyliśmy. Idę mu ściągnąć ochraniacze i idziemy na padok. Tutaj, o, tylko z nim wejdę. Co nie? Chodź. Chodź, chodź. Patrzcie, jakie chmury idą. Idziemy sobie na padok już. O, nie widać cię całego. Nie chowaj się, mordo. Idziesz grzecznie? Chodź. Tam jest Hero i Ivey. O, idziemy. Oj, weszłam w taką trawę dużą. Idziemy sobie tam na pastwisko, na ich padok.
Gdzie one są? Oni są. I patrzcie, jakie są chmury. Okropnie, co nie? U nas jest tak deszczowo od paru dni. Możecie napisać, czy u was też. No, czy u was też. Oj, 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 chodź. Tam masz trawę. Tam idziemy. Hero to w ogóle wczoraj się w pastuch zaplątał. Mogę wam tu wstawić filmik. Dobra, idziemy. Oj, oj, chodź. No chodź. Trzeba zamknąć, wtedy cię puszczę, więc poczekaj. No idź. Idź. Aha. Co? Co, dzieciaczku? Co? Mordeczko moja, w ogóle dużo z was nie odróżnia Hero od Da Vinciego. Ja nie wiem czemu. To są zupełnie <laughs> dwa inne konie. Hero ma skarpetki, odmianę, ma dwie odmiany na głowie, a Da Vinci jest cały, cały czarny. Dupeczka. Taki duży się z niego zrobił koń. Mój trener jest, mój drugi trener, i tamten z ostatnich filmików z zawodów, był właścicielem Hero. Od niego kupiliśmy właśnie Hero. Ostatnio jak mi jazdy robił i zobaczył Hero, to mówi: o Boże, jaki ten koń jest duży. Bo tak już się wyrósł. Bo na początku jak kupiliśmy, to jeszcze taki źrebaczek z niego był trochę. Taką miał budowę źrebięcą, co nie? Pamiętacie? To teraz to już taki koń się zrobił, taki już prawdziwy koń, że koń. No i trener był w szoku. Patrzcie na jego dupę. Ech. No, tam Da Vinci kaszle sobie. Ale siedzę sobie tutaj, patrzcie, jakie mam kalapitki. No. I mi się spać chce, ale muszę dla was nagrać ten film cały. I przepraszam was z góry za mój głos, za wszystko, jak ja mówię teraz na filmie, bo jestem po prostu chora. A chcę dla was nagrać film. Coś ciekawego. O, idzie piesek. Co, Megusia? Megusia, chodź. Megusia miała operację tutaj. Tak, tu o. Ostrość mi ucieka. Miała tu operację. Co nie? Tu już się zrosło. Piesek ją sąsiada pogryzł. Tutaj o miała rozcięte wszystko. No, powiedz, miałaś operację? Miałaś. Nasz weterynarz nie dawał jej szans na przeżycie, ale... No, ale przeżyła. No. Przeżyła. Już drugi raz ją ten sam pies zaatakował. Jak była mała, to też. Ale teraz jak już jest duża, to znowu ją zaatakował, co nie? Co nie?
No, świnko. Pytacie, jak ma na imię, to ma na imię Maggie. Maggie, co nie? Świnka jesteś? Świnka jesteś taka. No. No i przeżyła operację. Wszystko z nią dobrze, jakby ktoś pytał, co nie? Dobrze się czuje, biega, skacze. Zaczepia konie. Zaczepiasz konie? Tak? No. Je trawę jak konie. <laughs> Patrzcie. No, idzie zazdrośnik. Megi, uciekaj. Chodź, bo cię Hero nie lubi. Hero nie lubi piesków, co nie? Nie lubisz. Więc zostaw ją. Odsuń się od niej. Odsuń się od niej, ty, cielaku. On normalnie tak nienawidzi tych psów, że to jest masakra. Ja nie wiem, co z niego za koń. Posuń się, posuń się. Odejdź, odejdź, odejdź. Hero. Hero. Nie założyłam mu maski na muchy, bo tak jeszcze wtedy much nie było, jak je wyprowadzałam. Odejdź, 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 odejdź. Patrz, moja noga. Moja noga. O, ivey przyszła, ivey tarzała się i derka jej trochę spadła. Co? Zostaw moją nogę. Idź mi stąd. <laughs> Ivey śmieszna jest. Ojej. Ma takie wielkie te nogi, takie grube ma. Naprawdę. O, co ty robisz jej? By ty jej ściągłeś, co? O, jakie piękne słodziaczki. O, a tu ty. Ty, świnko. Świnko, jak taka świnka, ona tak chrumcze jak świnka. Bulldog francuski. <laughs> Chrumcze jak świnka, co nie? I pierdzi. I pierdzi. No. Oj, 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 oj. Już idzie zazdrośnik. Dobra, idziemy stąd.
Czy będzie mnie słychać, ale ogólnie to taka jest sytuacja. A konie są na pastwisku, więc nie wiem, jak one to przeżyją. Ale no, czekam, aż trochę minie. Jest 19. 19:50, parę. No, masakra. Nie spodziewałam się burzy. Nie zapowiadało się nic. Jeszcze jak wychodziłam z domu, to było ładnie. Miałam iść po nie na pastwisko, ale wychodzę ze stajni, a tu burza.
Akurat nagrywam. Jest 19:30. W końcu przestało padać. Nie nagrywałam wam, jak sprowadzałam. A nie no, chociaż coś tam nagrywałam. Jak sprowadzałam konie. Chyba. Nie wiem. <laughs> Zobaczę, czy wstawię. Na pewno będzie przed tym klipem. No. Hero było ciężko sprowadzić, bo on się odwracał dupą do deszczu. Tak niektóre konie też tak robią, że się odwracają dupą. Znam tego konia, no i Hero. Że się odwracają dupą do deszczu i one nie chcą iść, koniec. I właśnie Hero tak samo zrobił. Ja nie widziałam go tam, jak deszcz padał. Więc wiecie, nie wiedziałam, że tak będzie robił. No ja go normalnie biorę, on co ty, nie chce iść. Ale już dobrze. Ważne, że z Hero jest sprowadzony, to już można żyć spokojnie. Wiadomo, że on nic nie zrobi. Trzeba zamknąć bramkę. Że jak będzie wiało w nocy, to wiecie, nie wyrwało. Czy coś. O. Ogólnie się przed chwilą było już jasno. Teraz znowu zaczął mocno padać deszcz. Masakra. Idziemy, co nie? I takie kałuże tu są wszędzie. O, tutaj przed wejściem też mamy. Dobrze, że Hero jej nie zauważył, <laughs> bo w ogóle nie wszedł do stajni. Znaczy tutaj on nie wszedłby na padok. Na padok, na pastwisko. Nie, na ten, na ujeżdżalnię, o. O Boże, patrzcie, jakie tu są kałuże też. A słońce świeci, deszcz pada. Co to jest za pogoda? Masakra. Koniki już tam mają w żłobach jedzenie. Co nie? I wejka. Muszę, bo mam te wszystkie wiązy, które miałam na pastwisku, żeby nie zmokły mi. Ojej, woda. Woda. Co to? Ojoj. O, patrzcie, ile tu jest. Jest kałuż. O. Ojoj, ojoj. Teraz będzie przywitanie ukochanych koników, co się kochają. Dawać. O. Dawaj, Ivey, do boksu. Muszę ją tą derkę ściągnąć. Zaraz mi spadł. Co ty? Poczekaj. Ojej. Weź się posuń. Posuń się, o. Dzięki. Muszę cię przypiąć i derkę ściągnąć. O, cała mokra się nie chce odczepić.
O, dobra. O, muszę cię odpiąć. Oj, czekajcie, tu flash. Chodź, odepnę cię. Nie chcę ci po oczach. Tyle. Ojej, masakra. O, co? Siano rozkopuję już. Ojej, też ma siano. Takie mamy zapięcie. Fajnie nie ogarnęłam. O, patrzcie, słońce. Masakra, co? A to co? No zaraz wam ściągnę wszystkim kantarki, tak? Przepraszam, wam świecę, przepraszam. O! Ale by było ładne zdjęcie z koniem. Czy nie? Ładnie. Dwie tęcze są. Oj, dobra, dobra. Nie ma co się rozczulać. Musimy zakończyć ten odcinek. Ten nie był taki ciekawy, wiem o tym, ale jestem chora, jak już mówiłam. Więc kolejny będzie na pewno ciekawszy. Mam nadzieję, że nagram. O, patrzcie, że kolejny odcinek to będzie jak czyszczę sprzęt na zawody. Co nie, kucyk? Pokaż się, kucysiu, pokaż się, kucysiu. Rozwam wszystkim kontakty, bo ściągam. Chodź, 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 słodziaczku. Słodziaczku. Więc no, bye bye.